Często scrollujemy tablice na różnych mediach społecznościowych, ale zaczął się Adwent, moi kochani. Więc Słowo Boże mówi nam: czuwaj, bądź gotowy, działaj, dokonaj wyboru, bądź radykalny. Radykalny? Co to znaczy? To nie ma być tak, że jesteś fundamentalistą, że nie możesz spotkać się z człowiekiem, z nim pogadać. Bądź radykalny, żyj Ewangelią. Pan Jezus ciebie do tego zaprasza. Pójdź za Nim, dokonaj konkretnego wyboru i bądź w tym wszystkim czujny. Czyli spotykaj się w czasie Adwentu z Chrystusem w szczególny sposób na modlitwie. Słowo Boże, Eucharystia, roraty, pogłębione życie duchowe. To znaczy czuwać, to znaczy wybierać Jezusa, to znaczy dokonywać konkretnego wyboru. Więc moi drodzy, niech ten czas Adwentu będzie czasem, gdzie zaczniesz działać, gdzie zaczniesz czuwać.